Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam taką recenzję torby na oficerki, bo taka trywialna, błaha i prosta sprawa mogłaby się wydawać właśnie bardzo prostą rzeczą, a nie jest taką do końca. I też zrobię Wam recenzję w końcu oficerek Felixa Buhlera, ponieważ mam wersję i na lato, i na zimę. Także zaczynajmy. Torbę, którą kupiłam jako pierwszą, jest to torba Horze. To jest torba, która oczywiście jest z poliestru, ma z przodu dwa suwaki, dzięki czemu każda oficerka jest w swojej kolumnie, w swoim miejscu. W środku jest przedzielone, nic te oficerki się nie stykają ze sobą, są zupełnie osobno. I tutaj może sobie wyjmę na bok buty. Ta torba, jak widzicie, ona stoi sama. Stoi sama, ponieważ ma w środku tutaj piankę, która jest bardzo mięciutka, dodatkowo chroni oficerkę. No i przy okazji właśnie usztywnia tą torbę, przez co jest bardzo wygodnie ją używać. Tak, na górze są dwie takie rączki, dzięki którym możemy to złapać, po prostu przenieść albo zarzucić sobie na ramię. Szczerze mówiąc, mi się tą torbę bardzo dobrze używa. Ona ma z góry zapięcie na rzep. To chyba wcześniej w filmu unboxingu pokazywałam, ale środek wygląda tak. Jest niesamowicie wygodna. Jedna jedyna rzecz, gdzie ubolewam nad tym, że ta torba tego nie ma, to jest miejsce na na przykład sprzęt typu ostrogi albo na rękawiczki chociażby. Przydałaby się taka boczna kieszonka, żeby tutaj to zamontować i wsadzić, a tak to niestety musi być w środku. A teraz dla porównania zostawię to. Dla porównania pokażę Wam torbę, którą sobie zamówiłam z firmy Busse. Torba się nazywa Milano. Już Wam pokazuję. To jest nowa, nieotwarta torba. Stwierdziłam, że ja jeżdżę w różnych stajniach. Przemieszczam się cały czas i ten sprzęt nie jest tylko w jednym miejscu, ale raz jadę pod Żyrardów, raz jadę do Kozerek, raz jadę do Kani Helenowskich, także nigdy nie wiadomo, gdzie pojadę, gdzie będę jeździć. Także potrzebowałam torby, która by zmieściła i kask, i oficerki, i bat, po prostu wszystko, tak? Rękawiczki. No i właśnie stwierdziłam, że zamówię sobie dużą torbę. No i zamówiłam taką. Na czym polega problem? <laughs> No mianowicie ta torba Nie stoi. Nie stoi, przez to będzie niewygodna, bo jak będąc człowiekiem, który się spieszy zazwyczaj, mogę tutaj na szybko włożyć kask, tutaj oficerki i co? No i właśnie, no i mamy taki efekt, także nie jestem z niej zadowolona, ja ją zwracam, bo jeszcze mam czas na zwrot. Dodatkowo rzecz, która mnie zirytowała, można powiedzieć, znaczy szukam po prostu torby, która będzie miała przegródkę w środku, dlatego że po co kupować torbę na oficerki, skoro torba nie do końca spełnia swoje funkcje, tak? Torba ma spełniać funkcje też ochronne, nie tylko takiego worka, w którym można sobie wrzucić oficerki, bo ja równie dobrze mogę wziąć siatkę z Biedronki. No, także nie ma tutaj tej przegródki w środku, przez co te oficerki będą się ocierać, na przykład jak jest piasek, błoto i tego typu rzeczy. Także tak to wygląda w środku, gdyby ktoś był zainteresowany, jak to wygląda. Tu jest jedna kieszonka, taka szlufka na bat, gdyby włożyć tutaj bat. No i tak to sumarycznie, tak sobie wygląda ta torba Bussa. Także wracając do tej, ja z niej jestem bardzo zadowolona i Wam szczerze polecam, gdyby ktoś się zastanawiał, jaką torbę na oficerki kupić. I żeby właśnie zwracać uwagę na to, czy ta torba jest stojąca, czy nie jest stojąca, bo to później wychodzi wszystko w praktyce właśnie w użyciu. Teraz sprzątam to i pokazuję Wam oficerki. Teraz przyszedł czas na oficerki, także z tej strony, z mojej lewej, mamy oficerki Felixa Buhlera w wersji lato, a tutaj mamy w wersji zima. Zdecydowałam się na zakup drugich oficerek, ponieważ te strasznie mi się sprawdziły. Nawet nie sądziłam, że aż tak bardzo się sprawdzą. Ja w oficerki mam wsadzone wypełniacze, także też, tak jak wspomniałam wcześniej, dbam o ten sprzęt i zawsze go czyszczę, wszystko wkładam w torby, siodło w pokrowiec i tak dalej. Także zwracam na to uwagę. Oficerki, później Wam zrobię zbliżenie, jak wyglądają, ale są po intensywnym użyciu przez około, nie wiem, pół roku, 10 miesięcy, coś takiego. Pół roku na pewno w nich jeżdżę. One prawie że nie mają śladu, także naprawdę super. I jak przyszła zima, to stwierdziłam, że nie będę kupować sobie żadnych czapsów specjalnie grubszych, czy też jeździć w termobutach, dlatego że ja osobiście nie lubię jeździć w termobutach, zawsze ta noga jakoś tak inaczej leży i mi to po prostu przeszkadza.
Także zakupiłam sobie wersję z futerkiem. Ten misiek w środku jest bardzo, bardzo przyjemny i nawet przy takich temperaturach, w związku z tym, że gdzie jeżdżę pod Żyrardowem nie ma żadnej hali, jest tylko jeden, jedyny plac na zewnątrz, to jeżdżę tam w każdą pogodę i jak były takie temperatury -7, to też w tych oficerkach jeździło mi się naprawdę dobrze. No wiadomo, że im więcej warstw na stopy w postaci skarpetek, tym lepiej, ale jednak ja jeździłam w zwykłych, pojedynczych, normalnych skarpetkach i powiem Wam, że stopy mi nie zamarzły. Także coś cudownego. Jestem naprawdę niezmiernie zadowolona. Przede wszystkim te oficerki są skórzane, a nie z jakiejś tam z ekoskóry, ze sztucznej skóry. Także to chyba jest klucz do sukcesu tutaj, bo jednak ta sztuczna skóra to wszystko trzyma, noga się poci w środku, w lato nawet można się obetrzeć, także to nie jest nic komfortowego, tak? Lepiej szukać czegoś z naturalnej skóry. Ja wiem, że to nie jest do końca może eco-friendly i to nie jest do końca jakby zwierzęco friendly, ale jednak no, są te produkty skórzane i przez lata były używane i nie kupuje się ich bez powodu, tak? Także ja polecam, jeżeli ktoś by był zainteresowany miejscem, z którego kupiłam, nie jest normalnie wystawiany w sklepach, tylko u pojedynczych osób, które można znaleźć na Facebooku głównie. Ja, jeżeli ktoś jest zainteresowany, wyślę Wam po prostu linka, gdzie zakupiłam te oficerki. Na pewno <laughs> sprzedawca się ucieszy. No i to chyba będzie tyle. A teraz zapraszam Was na przebitki.